Sarah i Walter poznali się na jednej z konferencji poświęconych rozwojowi i wdrażaniu innowacyjnych technologii we wszystkich obszarach biznesu. Od pierwszych minut spotkania młodzi ludzie poczuli wobec siebie silną, wzajemną sympatię. W tym czasie Sarah była już zamożną dziedziczką, której rodzice dwa lata wcześniej zginęli w strasznym wypadku samochodowym. Walter Harris, będąc dość przebiegłym i dalekowzrocznym człowiekiem, natychmiast dostrzegł korzyść z ewentualnej znajomości i dlatego wykorzystał cały swój urok, aby oczarować skromną Sarę. Ich związek trwał około połowy roku, po czym młodzi ludzie zorganizowali ślub, a jego skala zaskoczyła nawet bogatych mieszkańców miasta. Na początku wspólne życie Sary z Walterem przypominało bajkę. Z natury czarujący facet robił wszystko, aby jego żona czuła się kochana i pożądana. Bukiety róż, prezenty, śniadania do łóżka dosłownie doprowadzały ją do szaleństwa, wypełniając serce radością i szczęściem. Czas mijał i stopniowo uczucia Waltera zanikały. Oczywiście nie stało się to z dnia na dzień. Obojętność Waltera pogłębiła się, gdy Sarah przedstawiła mu niuanse rodzinnego biznesu. Otrzymawszy wielkie możliwości, mężczyzna szybko poczuł się jak bogaty człowiek, wokół którego, jego zdaniem, powinien kręcić się cały świat. Wielu znajomych Sary twierdziło, że Walter ożenił się z nią tylko dla pieniędzy. Łatwowierna i nieco naiwna dziewczyna nie chciała zwracać uwagi na to, co innym wydawało się oczywiste. Przez pięć lat małżeństwa para nie miała dzieci, co miało niezwykle negatywny wpływ na ich relacje. W głębi duszy Sarah czuła się winna i starała się na wszelkie możliwe sposoby zadowolić swojego męża. Tymczasem Walter był bardziej przyzwyczajony do roli bogacza, któremu wolno było wszystko. Jednocześnie zdawał się nie zwracać uwagi na fakt, że wszystko, co miał, zawdzięczał żonie, której rodzice pozostawili duży majątek. W pewnym momencie Walter był tak pochłonięty odgrywaniem roli multimilionera, że nawet wdał się w romans. Peggy Walls była sekretarką w firmie, która kiedyś należała do ojca Sary. Spektakularna blondynka o wyglądzie godnym okładki męskich magazynów natychmiast zafascynowała Waltera i tydzień po zapoznaniu się zaciągnęła go do łóżka. Od tego czasu, oddając się ogniowi namiętności, kochankowie zaczęli widywać się niemal codziennie. Oczywiście nie mogło to umknąć uwadze Sary, która coraz częściej zaczęła znajdować kobiece włosy na rzeczach męża i ślady szminki na kołnierzyku jego koszuli.
Pytając o to wprost, Sara obawiała się rozwoju sytuacji i dlatego nadal naiwnie wierzyła w wymówki wymyślane przez Waltera. W tym samym czasie jego kochanka Peggy wcale nie była zadowolona z drugoplanowej roli, jaką wyznaczył jej przebiegły mężczyzna. Kochanie, nie chcę tak żyć już zawsze. Potrzebuję stałości i pewności na przyszłość, powiedziała drażliwie Peggy, zaciskając nerwowo usta. W takich chwilach Walter był gotów zapaść się pod ziemię z powodu własnej niemocy. Faktem było, że nadal był zależny od Sary, do której należał cały majątek. Jeśli się jej pozbędę, zostanę jedynym właścicielem firmy, szepnął sam do siebie Walter, jakby przerażony własnym pomysłem. Pomimo tego idea rozwiązania wszystkich problemów jednym ruchem już mocno zadomowiła się w jego głowie. Kiedyś zmęczony sytuacją Walter odważył się powiedzieć Peggy o swoich planach i marzeniach. W czym problem, kochanie? Pomóż swojej żonie odejść do lepszego świata i sprawa załatwiona. Oczywiście nie mówię, że będzie łatwo, ale cenna nagroda, którą otrzymasz na końcu, wydaje się warta zaryzykowania wszystkiego, zaproponowała Peggy z kokieteryjnym uśmiechem. Dziewczyna bardzo subtelnie podchwyciła nastrój kochanka i od razu chciała to wykorzystać na swoją korzyść. Peggy bardziej niż cokolwiek innego pragnęła zostać żoną bogatego mężczyzny, który otoczyłby ją luksusem. Walter wahał się przez kilka dni, zanim zdecydował się na ten jeden krok. Aby jednak zrealizować plan, musiał oszukać Sarę i zwabić ją w pułapkę. W tym celu Walter rozpoczął rozmowę o tym, że miło byłoby urządzić sobie piknik, na przykład w lesie. Sara, mieszkając na Florydzie od tylu lat, prawie nigdy nie byliśmy razem na prawdziwym łonie natury. Może weźmiemy aparat albo kamerę, zrobimy trochę zdjęć, znów będzie romantycznie. Ożywimy trochę nasze uczucia i porozmawiamy o tym, co nas trapi, zaproponował Walter z uśmiechem. Po tych słowach męża twarz Sary od razu rozpromieniała. W dużej mierze wynikało to z faktu, że dziewczyna od dawna bardzo chciała odpocząć w pięknych okolicznościach przyrody. Poza tym miała dla męża wspaniałe wiadomości. Oczywiście, zgadzam się, kochanie. Będzie cudownie, odpowiedziała Sara i mocno przytuliła męża. Za zgodą swojej naiwnej żony Walter rozpoczął realizację tego ryzykownego planu. Wybrał w góry najbardziej odległy i podmokły zakątek lasu, do którego zamierzał zabrać żonę. W wyznaczonym dniu Walter i Sara wyjechali jego Chevroletem z miasta. Zostawiając auto na polanie ukrytej przed ludzkimi oczami, mężczyzna, udając doświadczonego przewodnika, ruszył ledwo zauważalną ścieżką prowadzącą w głąb lasu. Jesteś pewien, że powinniśmy iść na takie pustkowie? Zapytała zmartwiona Sara.
Oczywiście, kochanie, możesz być pewna. Zanim zabrałem cię ze sobą do lasu, zwiedziłem okolice od góry do dołu, pospieszył Walter z odpowiedzią, by uspokoić żonę. Niestety niczego nie podejrzewająca Sara wzięła słowa męża do serca i poszła za nim w głąb lasu. Im dalej szli, tym bardziej trudny stawał się teren, który słynął z bagien. W pewnym momencie Walter celowo zwolnił i pozwolił żonie iść przodem. Zanim Sara zdążyła zrobić kilka kroków, była już po kostki w niestabilnym, mokrym bagnie. Walter, co to jest? Chyba wpadłam w bagno! Wykrzyknęła przerażona Sara i odwróciła się. Gdy dziewczyna spojrzała w oczy męża, zobaczyła w nich tylko zimną obojętność. Tymczasem jej nogi grzęzły po kolana. Co robisz? Pomożesz mi? Wykrzyknęła Sara ze łzami w oczach. W odpowiedzi Walter tylko się uśmiechnął i kiwnął twierdząco głową. To miejsce dla ciebie, mruknął mężczyzna i cofnął się o dwa kroki. Dlaczego? Dlaczego jesteś dla mnie taki okrutny? Nie przestając płakać, powtórzyła Sara. Cały swój majątek zawdzięczasz rodzicom. Zostawili ci dobry spadek. Mnie po moim ojcu zostały tylko długi i rudera na obrzeżach miasta. To ja zasługuję na to, by być bogaty, a nie ty, odpowiedział ze złością Walter. Potem niczym ścigany wilk rozejrzał się dookoła i ignorując krzyki żony, odszedł. Boże, co mam zrobić? Chciałam powiedzieć temu potworowi, że jestem w ciąży, myślała gorączkowo Sara, pogrążając się coraz głębiej w bagno. Po jej policzkach spłynęły gorzkie łzy, spowodowane myślą, że zaraz zginą jednocześnie dwa życia. Desperacko się miotając, Sara doskonale zdawała sobie sprawę z tego, że nie wydostanie się stąd sama. Gdy cuchnąca zawiesina, wciągając już klatkę piersiową, podniosła się dziewczynie prawie do gardła, nagle poczuła zawroty głowy i straciła przytomność. Będąc mocno otępiała, Sara poczuła niesamowitą lekkość i odniosła wrażenie, jakby leciała, a wszystko przez jakieś silne pchnięcie. Jestem już w innym świecie, pomyślała dziewczyna, zamykając oczy. Gdy Sara mimo to odważyła się jednak na chwilę otworzyć oczy, zobaczyła, że wcale nie unosi się w powietrzu, ale spoczywa na rękach mężczyzny ubranego w mundur maskujący. Jego odwagę i silną wolę podkreślała ledwie zauważalna siatka zmarszczek pod oczami i krótka, ale zadbana broda.
Kim jesteś? Skąd się tu wziąłeś? Sara szepnęła cicho. Niech pani nic nie mówi, trzeba oszczędzać siły, odpowiedział nieznajomy przyjemnym basem i przyspieszył kroku. Będąc w rękach tego leśnego olbrzyma, Sara od razu się uspokoiła i zamknęła oczy. Dziewczyna obudziła się już w małym pokoju, w którym unosił się przyjemny zapach ziół i czegoś jeszcze przypominającego nieco mieszankę wanilii i igieł sosny. Cieszę się, że się obudziłaś, powiedział gospodarz domu, uśmiechając się gościnnie. Ku zaskoczeniu Sary okazało się, że wcale nie był to leśny olbrzym, ale wysoki mężczyzna koło trzydziestki z dziarskim błyskiem w oczach i przyjemnym głosem. Jak się okazało nieco później, wybawca Sary nazywał się Brandon Gray. Był samotnym wdowcem, który pięć lat temu stracił żonę i syna w katastrofie lotniczej. Najbardziej zaskakujące było to, że po śmierci bliskich Brandon zbudował mały domek na pustkowiu i zaczął w nim mieszkać ze swoim kotem Spike'iem. Po podaniu Sarze herbaty mężczyzna zaprowadził ją do łazienki, by mogła się umyć. Następnie Brandon uważnie wysłuchał jej historii i wszystko dokładnie przeanalizował. Okrucieństwo, z jakim mąż Sary próbował się jej pozbyć, nie mieściło mu się w głowie. Patrząc na dziewczynę drżącą ze strachu i przeżywanego stresu, Brandon poczuł przypływ niewytłumaczalnego współczucia dla niej. Sara była jak dwie krople wody, podobna do jego zmarłej żony. Mam nadzieję, że nie zostawisz tego tak po prostu i odgryziesz się mężowi, zapytał ostrożnie Brandon. W odpowiedzi na to Sara wzruszyła ramionami w zakłopotaniu i spuściła wzrok. Rzecz w tym, że dziewczyna absolutnie nie wiedziała, co dalej robić. Przeżywszy zamach na swoje życie, doskonale zdawała sobie sprawę, że po prostu nie ma dowodu winy Waltera i wydawało się mało prawdopodobne, aby policja potraktowała jej słowa poważnie. Myślę, że mogę ci w tym pomóc, powiedział Brandon z westchnieniem. Sara podniosła ze zdziwienia oczy i spojrzała na swojego rozmówcę. Brandon uśmiechnął się i z miną cyrkowego magika oznajmił, że całą scenę nad bagnem nagrał kamerą smartfona. Jak się okazało, tego pamiętnego poranka mężczyzna jak zwykle wybrał się na spacer do lasu i przypadkowo był świadkiem rozgrywającego się na jego oczach dramatu. Nie chcąc zdradzić swojej obecności, sfilmował wszystko telefonem, a potem wyciągnął Sarę z bagna. Z takimi dowodami twój mąż na pewno się nie wywinie, Saro, dodał Brandon i poufnie dotknął dłoń rozmówczyni. W tym momencie łzy napłynęły dziewczynie do oczu. Były one jednak spowodowane już radością, a nie smutkiem.
Tego samego dnia, dzięki zeznaniom Brandona i nagraniu z jego telefonu komórkowego, Walter został zatrzymany. Pod presją niezbitych dowodów szybko przyznał się do czynu i zdradził wspólniczkę. Oczywiście nie można było wszcząć sprawy karnej przeciwko kochance, bo ta nie brała udziału w usiłowaniu zabójstwa, więc Peggy dostała tylko nauczkę w postaci solidnej dawki strachu. Samemu Walterowi groziła teraz realna kara pozbawienia wolności w najsurowszym więzieniu w kraju. Po incydencie w lesie Brandon i Sarah nie przestali rozmawiać i sześć miesięcy później postanowili się pobrać. Jak prawdziwy dżentelmen Brandon Gray zaakceptował ciążę Sary i traktował ją ze zrozumieniem i miłością. Zmęczony samotnością mężczyzna odzyskał szczęście rodzinne. Był gotów zostać ojcem dla tego dziecka. O ciąży Sary Walter dowiedział się od strażnika więziennego, który chcąc nieco dobić więźnia psychicznie, przekazał mu te wieści z wyraźnym uśmieszkiem na twarzy. Patrząc tęsknie na zakratowane okno, Walter zakrył oczy dłońmi i zaczął płakać. Niestety łzy nie tylko nie przyniosły mu ulgi, ale dodatkowo przygnębiły jego i tak już depresyjny stan. Sarah i Brandon prowadzą teraz pracowite życie, ciesząc się swoim towarzystwem, rodzinnym szczęściem i dobrobytem, na które zasługują po przejściu tych wszystkich prób, jakie przygotował dla nich los.